Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj Paulo Sousa zostanie bezrobotny. Nieoczekiwany zwrot akcji. Robert Lewandowski zgarnął nietypową nagrodę. Ferran Torres oficjalnie piłkarzem F C Barcelony oraz Jerzy Brzęczek, który w końcu wraca na ławkę trenerską. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, tak abyście nie przegapili kolejnych filmów, które będę tutaj publikował. Jeżeli tego jeszcze nie robisz, to bardzo Ciebie proszę, abyś to zmienił. A tym, którzy już mnie oglądają i subskrybują, serdecznie za to dziękuję. Proszę Was również o zostawienie kciuka w górę. A teraz bez zbędnego przedłużania przechodzimy do dzisiejszych newsów. Jeszcze przed startem newsów zapraszam Was na grupę Obstawiamy. Na pewno większa część z Was analizuje spotkania, a jeśli przy okazji tego można by było coś wygrać, to byłoby chyba znacznie lepiej. No właśnie, tak się składa, że ekipa Obstawiamy prowadzi zarówno grupę na Facebooku, jak i kanał YouTube, gdzie znajdziecie mnóstwo typów i konkursów. Wpadajcie, bo naprawdę warto. Wszelkie linki znajdziecie w opisie. Zacznijmy ten materiał od ostatniej gali Globe Soccer Awards, która odbyła się w poniedziałek w Dubaju. Głównymi gościami tej gali byli Robert Lewandowski oraz Kylian Mbappé, którzy tego wieczoru odebrali swoje nagrody. Polak ku zaskoczeniu dużej części osób ponownie nie wygrał głównej nagrody za najlepszego piłkarza roku. Mało tego, nie był nim również Leo Messi czy Jorginho, który wcześniej wygrał nagrodę najlepszego piłkarza UEFA. Tym razem statuetkę zgarnął Kylian Mbappé, po którego twarzy dało się zauważyć niemałe zaskoczenie. Francuz prawdopodobnie już wcześniej wiedział, że dostanie jedną z nagród, ale kto by się spodziewał, że właśnie tą główną. Robert Lewandowski dostał natomiast statuetkę za najlepszego strzelca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku oraz, co ciekawe, nagrodę najlepszego piłkarza według użytkowników TikToka. Osoby, które na co dzień używają właśnie TikToka, w tym roku mieli możliwość sprawiedliwie wybrać swojego zwycięzcę. I tak też zrobili. Polak uzyskał o trzy procent więcej głosów od drugiego Leo Messiego, ale dużo głosów w tej kategorii zebrali również Karim Benzema czy Cristiano Ronaldo. Nie ma co specjalnie się rozgadywać na temat kolejnego nieporozumienia, jakie miało miejsce w poniedziałek. Tym bardziej, że owy plebiscyt nie można porównać z prestiżem do gali France Football. Warto także podkreślić, że siedemnastego stycznia odbędzie się ostatni plebiscyt, jakim będzie FIFA The Best. Za zeszły rok statuetkę najlepszego piłkarza roku FIFA zdobył właśnie Robert Lewandowski i liczymy, że i tym razem uda mu się zgarnąć główną nagrodę. Zostańmy jeszcze przy poniedziałkowym plebiscycie Globe Soccer Awards, ponieważ na gali doszło również do krótkich interakcji ze zwycięzcami nagród, w tym oczywiście z naszym rodakiem Robertem Lewandowskim. Polak podzielił się dość ciekawą historią związaną z jego potencjalnym transferem do klubu Serie A. Wszystko to odbyło się za pośrednictwem Sky Sport, które tego dnia również zjawiło się w Dubaju. W przeszłości otrzymałem ofertę z Genoi, aby obejrzeć derby przeciwko Sampdorii. Jednak wiedziałem już, że dołączę do Borussii Dortmund, ponieważ niemiecki klub Rywalizował w europejskich rozgrywkach. Kto wie, jak potoczyłaby się kariera Roberta Lewandowskiego, gdyby ten wybrał właśnie Włochy zamiast Niemiec. Może dzisiaj nie byłby tak wielkim piłkarzem, a może wręcz przeciwnie i spełniłby swoje marzenie gry dla Realu Madryt, w którym o zdobycie złotej piłki miałby znacznie łatwiej. trzydziestotrzylatek powiedział również, że darzy Włochy dużą sympatią. Lubię Włochy, spędzam tam dużo czasu w okresie letnim. Lubię jedzenie i ludzi. Włosi to otwarci ludzie, wspaniali, zwłaszcza z dziećmi. Robert od początku swojej zagranicznej przygody gra w Niemczech i niewykluczone, że też właśnie tam zakończy swoją profesjonalną karierę. Jednak miejmy nadzieję, że tak nie będzie. Jeśli Lewy utrzyma swoją dotychczasową formę, to na spokojnie będzie mógł się sprawdzić chociażby w Premier League, która jest uważana za najmocniejszą ligę na świecie. Teraz czas przejść do tematu przewodniego tego odcinka, czyli sytuacji Paulo Sousy, ponieważ już od kilku dni polskie media zasypują nas nowymi informacjami. Jak już prawdopodobnie większość z Was wie, pięćdziesięciojednoletni selekcjoner okazał się wielkim hipokrytą, po tym jak w drugi dzień świąt prezes P Z P N u Cezary Kulesza poinformował nas, że Sousa sam poprosił, aby rozwiązano kontrakt za porozumieniem stron przed arcyważnymi barażami w marcu. Oczywiście szef Polskiego Związku kategorycznie odmówił, co jednak i tak może mieć marne skutki. Jak się okazuje, kontrakt Portugalczyka z P Z P N-em chroni jedynie interesy tego pierwszego, dlatego Paulo może odejść z naszej reprezentacji i związać się z brazylijskim Flamengo, które podobno dogadało się już wstępnie z pięćdziesięciojednolatkiem. Nie ma co jednak w tej sytuacji obwiniać Kuleszę, ponieważ Sousa został zatrudniony w styczniu, kiedy to prezesem Polskiej Federacji był Zbigniew Boniek. Jedynie co może zrobić obecny prezes, to walczyć o odszkodowanie w sądzie, ale to nie koniec. Jak się okazuje, karma może szybko dorwać siwego bajeranta, który przez swoje niehonorowe ruchy może zostać bezrobotny. Wspomniane Flamengo, do którego potencjalnie ma trafić Sousa, dowiedziało się, że do dymisji w Benfice podał się ich były szkoleniowiec, Jorge Jesus, który właśnie pod wodzą brazylijskiego giganta odniósł największe sukcesy. W ciągu jednego roku Portugalczyk wygrał z Flamengo aż cztery puchary, w tym Mistrzostwo Kraju oraz trofeum Copa Libertadores, które jest amerykańskim odzwierciedleniem europejskiego Pucharu Ligi Mistrzów. Wiele wskazuje na to, że Jorge Jesus specjalnie rozwiązał kontrakt za porozumieniem stron, aby wrócić do Flamengo, które szuka nowego trenera. Jeśli obie strony dogadają się co do warunków umowy, to Paulo Sousa zostanie bez pracodawcy, ponieważ jego pozostanie w reprezentacji Polski do końca marca również wydaje się absurdalne. Po tym, co zrobił obecny selekcjoner, stracił on szacunek u wielu wpływowych ludzi w P Z P N-ie, jak i u polskich piłkarzy, którzy również mają być rozczarowani zachowaniem Paulo Sousy. Media już piszą o potencjalnych następcach Portugalczyka, a faworytem do objęcia kadry ma być nikt inny jak Adam Nawałka. Trener zgodził się wrócić do drużyny narodowej, jednak tylko na czas marcowych baraży, a po tym czasie na jego miejsce miałby wskoczyć ktoś nowy. Ten scenariusz wydaje się najbardziej rozsądny, ponieważ nikt nie zna tak dobrze naszej reprezentacji, co Adam Nawałka, który był selekcjonerem przez blisko pięć lat, a jego przygoda zakończyła się po mundialu w Rosji, kiedy to selekcjoner sam postanowił podać się do dymisji. Co do przyszłego selekcjonera Polski, ciekawe słowa powiedział za to legendarny bramkarz polskiej reprezentacji, Jan Tomaszewski. Posłuchajcie.
I dla mnie takim cichym faworytem, którego ja bym brał pod uwagę, jest Maciek Stolarczyk. Dlaczego? Dlatego, że Maciek ma kapitalne roz-, rozeznanie co do zaplecza tej pierwszej reprezentacji, a jego wynik cztery zero z Niemcami świadczy o tym, że potrafi tych chłopców wykorzystać. Jeszcze do jednej rzeczy wrócę, do pana Kazimierza Górskiego i Andrzeja Strejlaua. Pan Kazimierz Górski, kiedy obejmował pierwszą reprezentację, myśmy nie mieli żadnych sukcesów praktycznie. Ale pan Kazimierz prowadził młodzieżówkę reprezentacji Polski przez kilka lat i miał nieprawdopodobne zasoby, jeśli chodzi o zaplecze. Później, kiedy pan Kazimierz został pierwszym trenerem, zaczął, jakby to powiedzieć, ciągnąć tych młodzieżowców do pierwszej drużyny narodowej. Ale trenerem młodzieżówki został Andrzej Strejlau, który kontynuował właśnie ten, tę selekcję tych młodych chłopców do młodzieżówki i później, jak był asystentem pana Kazimierza, to była taka sytuacja, jak pan Kazimierz mówi, potrzeba jakiegoś defensywnego pomocnika, czy ofensywnego jakiegoś myrdacza, który, który umie coś, coś zrobić, to Andrzej Strejlau wszystkich znał na pamięć, miał wszystkich prześwietlonych i mówi, może ten, może ten, może ten. I dlatego pan Kazimierz stworzył dwa światowej klasy zespoły, bo przypomnę tylko, że wygrał mecz, wygrał e, Mistrzostwo Olimpijskie w Monachium, a dwa lata później tylko czterech zawodników z tej drużyny grało w podstawowej jedenastce na Mistrzostwach Świata. Dlaczego? Dlatego, że dopływ tych młodych chłopców był bardzo fajny. No w tej chwili mamy najlepsze pokolenie, no bo pokonać Niemców cztery zero na ich terenie, to znaczy, że ci chłopcy umieją grać w piłkę i nie mamy tak jak Adam miał kiedyś, przypomnijcie się Państwo, jednego Bartka Kapustkę. Ja powiedziałem, że takich kapustków to u nas w Polsce jest od groma.
Piszcie w komentarzach, co sądzicie o sytuacji z Paulo Sousą i kogo wy widzielibyście w roli nowego szkoleniowca reprezentacji Polski. Od zwolnienia Jerzego Brzęczka z posady selekcjonera reprezentacji Polski niedługo minie rok, a polski trener nadal nie znalazł sobie nowego pracodawcy. Jeszcze kilka miesięcy temu Brzęczek był łączony jako potencjalny następca Czesława Michniewicza w Legii Warszawa, jednak doniesienia te okazały się nieprawdziwe. Teraz jednak wiele wskazuje na to, że wujek Jakuba Błaszczykowskiego w końcu wróci na ławkę trenerską. Jagiellonia postanowiła zwolnić obecnego szkoleniowca, Ireneusza Mamrota, a jak podaje W P Sportowe Fakty, w poniedziałek klub prowadził już pierwsze rozmowy z Jerzym Brzęczkiem, który miał przedstawić swoje plany co do drużyny. Nie możemy zapomnieć, że jeszcze przed pracą w P Z P N-ie Wuja był trenerem Wisły Płock, a jego zespół zakończył sezon dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście na piątym miejscu w tabeli. Oczywiście nie możemy również zapomnieć, że Brzęczek już od ponad trzech lat nie trenował żadnego klubu, dlatego Jagiellonia podejmuje niemałe ryzyko, zatrudniając byłego selekcjonera Polski. Klub z Podlasia po dziewiętnastu kolejkach zajmuje jedenaste miejsce w Ekstraklasie z dorobkiem dwudziestu czterech punktów. Piszcie w komentarzach, czy w waszej opinii Jagiellonia dobrze robi, chcąc zatrudnić Jerzego Brzęczka i czy sam trener zdoła związać się z zespołem na dłużej niż półtora roku. Xavi Hernandez, czyli aktualny trener F C Barcelony, szuka wzmocnień przed wiosenną rundą. Dzięki temu Barca postara się zająć miejsce w top cztery, które pozwoli im na udział w kolejnej edycji Ligi Mistrzów. Oczywiście to nie jedyna droga do tych rozgrywek, ponieważ mogą do nich wrócić również za pośrednictwem Ligi Europy, a dokładnie wygrania finału, gdzie są stawiani jako jedni z faworytów. Wracając jednak do wspomnianych wzmocnień, F C Barcelona potwierdziła pierwszy zimowy transfer, jakim jest zakontraktowanie Ferrana Torresa z Manchesteru City. Barca podobno miała zapłacić za Hiszpana pięćdziesiąt pięć milionów euro plus dziesięć milionów zmiennych, a jego umowa ma być ważna do połowy dwa tysiące dwudziestego siódmego roku i zawierać klauzulę wykupu w wysokości jednego miliarda euro. Oficjalna prezentacja odbędzie się natomiast trzeciego stycznia o godzinie dziesiątej, kiedy Torres po raz pierwszy zawita na Camp Nou. Zakończy się ona natomiast konferencją z udziałem piłkarza, która jest zaplanowana na godzinę czternastą. dwudziestojednolatek za pośrednictwem krótkiego wideo już się przywitał z kibicami Blaugrany, takimi oto słowami. Cześć Cules! Bardzo się cieszę, że mogę poinformować, że dziś dołączam do tego wielkiego klubu. Z dumą będę nosił tę koszulkę. Widzimy się wkrótce. Ferran od dwóch i pół miesiąca nie gra z powodu złamania nogi, jednak jego powrót jest zaplanowany na dwunastego stycznia, czyli jest szansa, że zadebiutuje przeciwko Realowi Madryt w El Clasico, który odbędzie się tego samego dnia. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych materiałach. Na razie!